Kamila Porczyk po wygranej na G M C jedenaście. Gratuluję tej wygranej. Chciałbym usłyszeć twoją opinię na temat tego pojedynku. Bardzo dużo się działo za kulisami i może od tego nawet chciałbym zacząć, właśnie od twojej kondycji zdrowotnej, bo naprawdę to była chyba większa walka niż, niż ta walka tutaj w oktagonie, gdzie stoimy.
Wiesz co, no to była walka tak naprawdę sama ze sobą walczyłam. Już nie chcę mówić o tym, jak byłam chora i tak dalej, bo w końcu się stanie e, e, taka opinia nie, nie, nieprzyjemna na mój temat, że wiecznie się coś dzieje. No ale niestety tak było. No, byłam przeziębiona bardzo długo i, i wczoraj już mnie dopadła znowu nawrót choroby był.
A czy... Mhm.
Dzisiaj miałam znowu temperaturę, więc przed samą walką jeszcze załatwiali mi e, tabletki na zbicie temperatury, więc wyszłam totalnie po prostu przeziębiona e, z anginą.
Czy to była taka walka ze sobą, w takim razie taka presja, żeby być bardziej wiarygodną, no bo jakbyś odwołała ten pojedynek po trzech latach i no...
Wiesz co, przysięgam ci, miałam już tyle pomysłów, żeby powiedzieć nie, ale nie chciałam ani zawieść trenera, ani zawieść ludzi, którzy gdzieś tam jakieś pokładali we mnie nadzieję, a przede wszystkim właśnie nie chciałam się stać niewiarygodna i dlatego przystąpiłam do tej walki. Ryzyko było ogromne, bo tak jak mówię, no, te ostatnie tygodnie, które powinny być w pełnym gazie, nie byłam. Wagę robiliśmy na chybcika takiego już na ostatnie dni, więc też to nie było, odbiło się to na pewno na dzisiejszej formie. Walka sama w sobie była bardzo taką walką zachowawczą, ale wykonywałam plan, który był rekomendowany przez mój narożnik. Myślę, że robotę zrobiłam dobrą, no po prostu słuchałam narożnika, nie ryzykowałam, mówili w prawo to w prawo, w lewo to w lewo, na dół, na dół, więc chodziłam jak, jak remote control.
Bo, no właśnie, wykonywałaś instrukcję, tak?
<laughs> Więc no uważam, że zrobiłam, odbębniłam swoją po prostu, swoje zadanie.
Mhm. A zrobiłaś swoje zadanie tak naprawdę po co? Żeby... Masz, masz na pewno jakiś większy cel jeszcze.
Wiesz co, ja nie mam ciśnienia ani na karierę, ani na pieniądze.
Mhm. Mhm.
Ja po prostu spełniam swoje marzenia i yy, chciałam udowodnić, że mimo tego, że ma się czterdzieści lat na karku, można walczyć.
trzydzieści dziewięć.
No, za chwilę czterdzieści, <laughs> że można walczyć, że można mieć fan ze sportu, że można yy, spełniać swoje marzenia po prostu. I numerki w dowodzie niczego nie zmieniają, więc ludzie, w ogóle nie obawiajcie się. Macie jakieś marzenia, idźcie do przodu, warto je spełniać, yy, bo życie jest krótkie i szkoda tego nie robić. A co idzie za tym? No, taka satysfakcja wewnętrzna, że coś się robi, trenuje się ostro, a później się wygrywa, więc to też cieszy oko.
Moje, trenerów, teamu, no i, i fanów dookoła.
Rozmawiałem z Anitą Doganovą i jej menadżerem, e, przeprowadzałem wywiad po, e, po tej walce. Powiedziała, że e, cały team twierdził, że bierzesz sterydy, że oni chcą walczyć z tym, e, chcą, chcą, chcieli zrobić badania.
Pewnie ja się mogę poddać badaniom już teraz, wczoraj, dzisiaj, jutro i tak dalej. Z tą opinią ja muszę walczyć. No niestety, mhm. Ja uprawiam sport już właśnie dzisiaj, to jest kwiecień. trzydzieści lat temu, równe trzydzieści lat temu mój tata zawiózł mnie na pierwsze lekcje akrobatyki sportowej, więc mija trzydzieści lat, gdzie jestem w sporcie. Te mięśnie nie biorą się z niczego, te mięśnie są wypracowane ciężką pracą. Nie jest ich łatwo zgubić. Trenowałam fitness, gdzie była oceniana sylwetka, czyli umięśnienie, proporcje i tak dalej, więc no tak jak Mariusz Pudzianowski ciężko jest mu zgubić mięśnie, tak i mnie jest ciężko zgubić mięśnie. To, że robię dobrą formę na start, to nie znaczy, że jestem nasterydowana. <laughs> Ludzie, no przecież to, że ma się dobrą formę, to znaczy, że się ma dobrych trenerów, a to, że ja mam mięśnie, które są wypracowane sto lat, no to nie da się ich wyciąć. No i tak jest. Ja po prostu jak się odchudzam i odwadniam, to odchudzam się z tłuszczu, z niepotrzebnych po prostu balastów, a zostawiam po prostu power, który jest właśnie w mięsie, no. I tyle. A że jestem born in the gym, tuned by Olimp, więc e, od lat jak gdyby e, jestem twarzą firmy Olimp. Całe życie byłam fitnesską i jak gdyby pokazywałam swoje ciało, więc ja pracowałam, budowałam masę mięśniową. To zostało, nie da się tego wyciąć, tak, w ciągu roku, dwóch.
W drugą stronę, ile lat życia jakby tymi emocjami, tym wszystkim, co się działo przed walką, mężowi, który tak cię mocno wspiera, odebrałeś lat życia swoimi nerwami, bo on też to bardzo przeżywał, bardzo. Może bardziej niż ty.
Yy, wydaje mi się, że odbierając później właśnie po takiej wygranej, yy, zwracasz po stokroć, yy, więc yy, stres jest zawsze, yy, bo jeśli ktoś ma jakieś emocje związane z drugą osobą, no to stres jest naturalny, emocje są naturalne, ale później taka wygrana chyba cieszy, no po prostu on był w niebo wzięty i powiedział: jesteś gość, mała, jesteś gość.
Zwracasz mu. Z nawiązką. Mhm. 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 Także jeszcze raz gratuluję wygranej. Z przyjemnością, bo y, przyjechałem tutaj tysiąc kilometrów oglądać pojedynek.
Dziękujemy bardzo właśnie. Dla mnie to jest zaszczyt, że, że polskie portale przyjeżdżają do Niemiec i, i, i robią reklamę naszym polskim ludziom i współpracują z firmą Olimp. To jest dla mnie naprawdę wielka rzecz. Ja też również dziękuję za wytrwałość i zapraszamy jeszcze raz.
Cała przyjemność po mojej stronie. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Powodzenia.